Cześć, mam na imię Adrian. Jestem trenerem personalnym na siłowni Platyna od sierpnia 2021 roku.
Wait, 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 step that. But I step that, step back. When I come around, try and get back, it's that. No, that's the intel, all of that. When I come round me, yeah,
Ukończyłem studia na kierunku wychowanie fizyczne. Przed zaczęciem przygody z siłownią trenowałem piłkę nożną na pozycji bramkarza. Moje treningi skonstruowane są pod kątem rozwoju sylwetki.
Can't be there fronting, I know about this route. You a shot to my heart, it's my turn like bow. You must still running, it's cold in this house. You getting funny, I know they're about. Can't be there fronting, I know about this route. You a wait, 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 bow. You must still running,
Treningi ze mną sprawią, że wejdziesz na wyższy poziom sportowy. Zajęcia głównie opieram na ćwiczeniach na wolnych ciężarach.
it's cold in this house. You getting funny, I know they're about. Can't be there fronting, I know about this route. You a shot to my heart.
Zapraszam wszystkich serdecznie do współpracy ze mną.